Witajcie w kolejnym odcinku Sztuki Mieszania, kanału, dzięki któremu dowiecie się, jak samodzielnie przyrządzać profesjonalne koktajle. Mam na imię Aleksander i dziś pokażę Wam, jak zrobić najlepszą domową lemoniadę w wersji klasycznej i arbuzowej. Pojedyncze porcje, ale też całe dzbanki orzeźwiającego bezalkoholowego miksu. Na koniec dowiecie się też, ile i jakiego alkoholu możecie do nich dolać, by działały bardziej wyskokowo. To, co znajduje się w butelkach sklepowych lemoniad, to zazwyczaj spora ilość rozpuszczonego w wodzie sypkiego kwasku cytrynowego z ewentualnym małym dodatkiem cytrynowego soku. A tego i tak nie można nazwać świeżo wyciśniętym, bo musi zostać poddany pasteryzacji, żeby przedłużyć termin jego przydatności do spożycia. Dlatego żaden komercyjnie dostępny produkt nie pobije smakiem lemoniady samodzielnie przygotowanej w domu, której podstawą jest świeżo wyciśnięty cytrynowy sok. Ten dużo łatwiej wydobędziecie z cytrusów o temperaturze pokojowej, więc odpowiednio wcześniej wyjmijcie cytryny z lodówki. Jedna cytryna zazwyczaj zawiera około 45 ml soku, więc na litrowy dzbanek lemoniady powinno wystarczyć 6 cytryn. Taką ilość wyciśniecie ręczną wyciskarką, a sam sok zawsze przelejcie przez drobne sitko, pozbywając się cytrusowej pulpy i pestek. Przy większej ilości rozsądniej będzie użyć elektrycznej wyciskarki stożkowej. Sok przechowujcie w lodówce w szczelnie zamkniętym pojemniku nie dłużej niż 24 godziny, a najlepszy smak wzbogacony o delikatną goryczkę cytrynowy i limonkowy sok oferuje między 4 a 12 godzinami od wyciśnięcia. Oczywiście w lodówce nie popsuje się nawet przez kilka dni, ale smak straci świeżość na rzecz dominującej goryczy. Do drugiej lemoniady użyję arbuzowego soku. Ten wyciśniecie w łatwy sposób, krojąc arbuza na małe kawałki i blendując go przez kilkanaście sekund. Po przecedzeniu przez drobne sitko otrzymacie stosunkowo klarowny sok, a tego arbuz zawiera około 50% swojej całkowitej wagi. Lemoniadę możecie zrobić z samego arbuza i cytryny, ale znacznie ciekawiej smakuje z dodatkiem kokosowej wody. Próbowałem wielu marek i najlepszy smak oferuje marka Go Higher, dostępna w popularnych supermarketach. Ostatnim składnikiem potrzebnym do zbalansowania cytrusowej kwasowości będzie syrop cukrowy. Link do odcinka i przepis znajdziecie w opisie pod filmem. To po prostu połączenie dwóch części cukru do jednej części wody, podgrzane w garnku i wymieszane aż do całkowitego rozpuszczenia cukru. Do wysokiej szklanki o pojemności 450 ml nalewam 1,5 kieliszka, czyli 60 ml soku z cytryny. Kwaśny smak zbalansuje 3/4 do całego kieliszka gęstego syropu cukrowego, około 30 do 40 ml w zależności jaki stopień słodyczy wolicie. Mieszam gęsty syrop, który opadł na dno i uzupełniam szklankę kośćmi lodu.
Dolewam 4 kieliszki schłodzonej, mocno gazowanej wody i całość delikatnie mieszam. Aromatu i wizualnego efektu doda szczyt mięty i plasterek cytryny. Do szklanki nalewam jeden kieliszek, czyli 40 ml świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Następnie pół kieliszka około 20 ml gęstego syropu cukrowego. Pora na 3 kieliszki arbuzowego soku i jeden kieliszek wody kokosowej. Całość mieszam i uzupełniam kośćmi lodu. Mieszam jeszcze kilka sekund i moktajl dekoruję cząstką arbuza lub arbuzowej skórki. Przygotujcie dwa szklane litrowe dzbanki i miarkę z podziałką. Do klasycznej lemoniady odmierzcie 240 ml świeżego soku z cytryny i 120 ml gęstego syropu cukrowego. Zamieszajcie i przelejcie do dzbanka. Po rancie dolejcie 640 ml zimnej, mocno gazowanej wody. Przykryjcie korkiem i schowajcie do lodówki. Do arbuzowej lemoniady nalejcie 180 ml cytrynowego soku i 90 ml gęstego syropu cukrowego. Zamieszajcie i przelejcie do dzbanka. Teraz odmierzcie 180 ml wody kokosowej, a pozostałą w dzbanku przestrzeń uzupełnijcie 540 ml arbuzowego soku. Całość zamieszajcie, zatkajcie korkiem i schowajcie do lodówki. Schłodzone lemoniady przed rozlaniem należy zamieszać, tak żeby połączyć powstały na dnie osad z resztą płynu. Możecie serwować je w szklance z lodem lub bez. Z kolei alkoholowe wersje zawsze lepiej zrobić na kościach lodu w wysokiej szklance. Do 200 ml lemoniady dolejcie 60 ml dowolnego alkoholu. Do klasycznej cytrynowej najlepiej pasowała będzie wódka lub gin, a do arbuzowej oprócz wódki i ginu możecie nalać jasny rum, tequilę lub pisco. Taka alkoholowa cytrynowa lemoniada ma w barmańskim świecie swoją nazwę i odcinek o niej, czyli o Collinsie, możecie obejrzeć już teraz. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych koktajlowych porad, zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka. Możecie też docenić moją pracę, stawiając mi wirtualną kawę lub dołączyć do grona mecenasów sztuki mieszania na YouTube. Link do takiego wsparcia znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję za Wasz czas i pamiętajcie, że alkohol to nie przelewki.